Ty tylko mnie poprowadź, Panie, Tobie powierzę mą drogę.
Nie chciał ze mną nocować. Chciałem go zabrać ze sobą.
Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.
Ale właśnie wytrwałość, mimo że jest nas garstka, jest nas mało, to my idziemy, pielgrzymujemy, nie poddajemy się.
Jaka siła jest! Jaka siła jest! Splecionych mocno dłoniach, jaką moc ma spojrzenie w ludzkie oczy. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzę mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Poprowadź, jak Jego prowadzisz, przez drogi najprostsze z możliwych. I pokaż mi jedną, tę jedną z nich. A kiedy już głos Twój usłyszę i karmić się będę nim co dzień, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Panie, Tobie powierzę mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.
Lubię placki.
Mocna kawa wcale nie jest taka zła.
Ale się porobiło, co?
Tak mi się wydaje, że w dzisiejszym świecie jednym z takich największych krzyży, jakie nas spotykają, są właśnie problemy natury depresyjnej, tego, że ja wchodzę w jakąś otchłań. Maryja jest bardzo dobrą pomocą w tym, aby właśnie pomagać wychodzić z różnego rodzaju krzyży, różnego rodzaju właśnie ciemności, otchłani. W sytuacji krzyża, w sytuacji cierpienia, właśnie trwania w jakiejś otchłani, to wytrwałość. Jedną z największych cnót Maryi była właśnie ta wytrwałość, że właśnie mimo, że jest nas garstka, jest nas mało, to my idziemy, pielgrzymujemy, nie poddajemy się. Ale Maryja zaprasza nas, zachęca do wytrwałości, do tego, aby się nie poddawać. A może moją drogą do zbawienia jest właśnie droga przeżywania takiego krzyża. W jaki sposób ja reaguję na moje codzienne cierpienia, trudności, krzyże, złością, nerwami, rozpaczą, załamaniem, zobojętnieniem, ucieczką. A może właśnie wprost przeciwnie. Zwracam się ku Chrystusowi przez Maryję. Proszę o nią wstawiennictwo. Warto sobie zadać takie pytanie. Czwarty dzień naszego pielgrzymowania do Matki Bożej Licheńskiej już za nami. Znajdujemy się w Łyszkowicach, gdzie udaliśmy się na nocleg, wychodząc dzisiaj rano z Puszczy Mariańskiej. Przebyliśmy około 40 km, aby zanieść swoje intencje do Matki Bożej Licheńskiej, aby spędzić ten czas, ofiarować ten czas Bogu i w ten sposób do Niego się przybliżyć. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.